Uwaga, uwaga! Cześć, jak się macie? Tutaj P L K Damian, a dzisiaj witam was w FIFA dwanaście Ultimate Team. Niektórzy z was pisali, że ten tryb, że serwery zostały już wyłączone. Jak widzicie, nie. Aukcje są w toku, sześć tysięcy, ceny są niedorzeczne, ale nie dziwię się, przecież ten tryb od dwa tysiące jedenastego roku, że jeszcze chodzi, to coś niesamowitego, ale miał zostać wyłączony na, w lutym jakoś, a widzimy, ale tempo, wow. Cokolwiek, Miralą, Mirala, kurde, nie stać mnie na niego, a naprawdę bym kupił, bo to jest jeden z zawodników, nie, jego inform był niesamowity, tak ludzie mówili. No i jak widzicie, na mój bilans, w tą grę nie grałem, nie grałem w tryb Ultimate Team i szkoda. Jednak jak wygląda mój skład? Mam Suareza. Jakim cudem mam Suareza? Otóż stwierdziłem, że raz sobie otworzę paczkę. Ciekawe jest to, jak napastnicy nie są połączeni z pomocnikami, ciekawe. Jednak otworzyłem sobie paczkę, a patrzę, Luis Suarez. No to świetnie, paczki specjalne, co my tutaj mamy? Nie wiem, ile mam Microsoft Points, jednak sobie otworzymy taką za czterdzieści. Coś kiedyś doładowywałem, dwanaście, a nie, to są karty jednorazowe, tutaj jedenaście srebrnych piłkarzy, za to podziękuję. Zaszalejmy pack opening. Nie wiem, czy mnie na taki stać zobaczy. Okej, jak widzicie, tutaj nie było jeszcze FIFA Points, to wszystko kupowało się przez Microsoft Points. I to działało na zasadzie, że po prostu pobiera się tam jakieś dane. W taki sposób kupiłem paczkę za piętnaście tysięcy dwadzieścia cztery karty. I zobaczmy, jako że i tak tu... No, Joao Moutinho, czy mi się wydaje? Coś tak, tak szybko wyskoczyło, że nie zauważyłem. Yeah! I Doumbia, o Jezu, dziewięćdziesiąt cztery tempa. Pod cztery jeden dwa jeden dwa jestem w tym momencie spełniony. No, no to ciekawie. Jaką ten pięć trzy dwa, stroje Milanu. No to ja tutaj sobie to ustawię i zaraz mam nadzieję, że uda mi się znaleźć przeciwnika. Zgranie okropne, ponieważ nie mam żadnego prawego pomocnika złotego, jak i lewego. Jednak dobrze, na napadzie Doumbia oraz Suarez, S P O Eriksen, S P D Anane. Drugi S P D to Joao Moutinho, Mikel San Jose na środkowej obronie, no i na bramce Pele, Bruno Cesar i Morales na skrzydłach. Fred na ławce. Dobra, niech mu będzie, już go tutaj wrzucę. Jak mogliście również zauważyć, jeśli nie graliście tutaj... Aha, okej. Moja celność. W tej grze nie ma czegoś takiego jak liga. Nie ma dywizji, są puchary i single match. Czyli wiecie, zwy-, zwykłe mecze i sobie je gramy. Podobno było ciężko zdobywać monety. Patrząc na to, to na mechanizm tej gry, nie wydaje mi się, grasz po prostu puchar, grasz mecz i za każdy dostajesz po pięćset. Jednak no rozumiem, że na przykład kontrakty, kondycja i tak dalej to również kosztować musiało. Właśnie, jeśli o kondycji mowa. Dobra, jest w miarę okej, więc pozwólcie, że powiem, byśmy wyszukali przeciwnika. No, jakiś inny, no a jednak trochę ludzi gra.
Stroje Milanu. A, wiem już dlaczego wyszedł, ze względu na to jak wysoki atak mam, no osiemdziesiąt cztery, dobrze, Suarez może być trochę dobrze. Jestem nowy, założony klub w lipcu dwa tysiące czternastego roku. To będzie coś ciekawego. Mój klub został założony w dwa tysiące dwunastym roku, jednak nie grałem. Po prostu nie grałem i tyle, jakoś ten... Nie rozumiałem tego trybu. Zamiast trochę w nim posiedzieć, to stwierdziłem, nie, to mnie przerosło. Oj, nie grałem. I to taka moja piękna historia.
Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, kłaniamy się, zapraszamy na mecz.
Nie, wam podziękuję, zaraz was wyciszę.
Na pewno czeka.
Okej, rozpoczynamy starcie. Mój... Na, nazwa mojego klubu to nie jest również Dix United, jest to The Alliance, wzięte z W W F, więc no Dix United dopiero przyszły, przyszło w momencie, kiedy zacząłem nagrywać. Jednak jako że E A stwierdziło, że to jest brzydkie słowo po kilku latach, no to Dix United nie mogę już używać. Dumbia przy piłce, ale ludzie, dziewięćdziesiąt cztery... Jak przeło- mogę przełączać graczy? No mogę, jednak... Nie, mam wrażenie, że jak cokolwiek na chwilę... Przeciwnik wygląda na dobrego, bądź co bądź. Ładnie szanuje piłkę, no oha, myślę, że już koniec. A nie, niespodzianka, haha, biegnę dalej i już Eriksen. Chcę przetestować jedną rzecz, podobno techniczne strzały były O P. jeden do zera w wykonaniu po golu Luisa Suareza. Myślę, że to bardziej pasuje. Oczywiście lepiej dla waszych oczu w porównaniu z grafiką do FIFA zero siedem, ale jest dobrze. Prosty gol, bez szaleństw. Prowadzenie w szóstej minucie, choć liczę na to, że Suarez walnie coś z dystansu bardziej, bo wiecie, tak z pięciu metrów, sześciu, siedmiu, ośmiu, to naprawdę nic specjalnego. Dumbia. Dobrze sobie radzi, jest dribbling, fantazja, Morales, dośrodkowanie, Eriksen, ojej, tam Suarez. Na przewrotkę powinien iść, ale świetnie, zgaduję, że był na spalonym, dlatego nie brał udziału w akcji. Suarez! Aha, spalony Eriksen. No dobra. Przy okazji dajcie znać, kiedy ogółem sami zaczęliście grać w futa w komentarzach, bo ja powiem wam tak. Nie wiem, dwa tysiące dziewiąty rok, wtedy to FIFA zero dziewięć miałem na Xboxa i wtedy, z tego co pamiętam, właśnie FUT zadebiutował, jednak wtedy ciekawe jest to, że był to dodatek płatny, czyli wiecie, jako D L C, wow, to byłaby niesamowita bramka. To trochę kosztowało, chyba z pięćdziesiąt złotych. Naprawdę coś w stylu dodatku, ceny dodatku tego, Mistrzostw Europy. No wtedy nie ogarniałem, mogłem, jak ja bym miał tam zapłacić, więc no nie było opcji, żebym sobie pograł. Na YouTubie się jarałem tym, jak ludzie pokazywali filmiki z cieszynek, jakie były tylko dostępne w fucie. Kurde, no, jakieś salta takie super, boksowanie sę-, sędziego.
Naprawdę, to mnie jarało, jednak no ostatecznie nigdy nie zagrałem pierwszy raz w futa. Jeden mecz offline chyba zagrałem w dwunastkę i to tyle. W trzynastkę zacząłem grać na bieżąco, a żałuję, bo kurde, to były początki wtedy w ogóle, jak to wszystko wyglądało inaczej. Niesamowicie jak to fut się zmienił i ogółem teraz plotki się pojawiły, że no co, że ma rynku transferowego nie być. Oczywiście szybko to zostało zdementowane, jednak gdyby nie było rynku, to z całym szacunkiem ten tryb nie miałby po prostu sensu. Przykład, no widzimy tryb z mistrzostwami świata. Się szybko znudziło, rynku nie ma, no dobra, łatwiej trafić jest gracza, ale co z tego, skoro ta gra opiera się na handlu głównie. Luis Suarez, dribbling. Pro... No, dobra celność, no dlaczego ciągle pauzujesz? Jezu, czwarty raz chyba. A można trzy. Eriksen, dobrze mu idzie bez... Aha, bez większych problemów z obrońcami i w tym momencie tracimy piłkę. Mult! Prostopadłe podanie, ale Pele nie będzie miał z tym problemu. Zobaczmy te tempo. Dumbia, pole karne, ależ wykończenie, jeden zero. O kurde, naprawdę, ten zawodnik również, tam czytałem na Futheadzie sobie, to opinie o nim były no O P, po prostu O P. Widzę to w tym momencie, biegnie przez wszystkich, dobra. Gram z brązowymi, jednak jak on to wykończy, no przy bramkarzu z taką siłą. Ojej, ojej, oj. Wracając do tego rynku transferowego w piętnastce, gdyby został usunięty, to nie oszukujmy się, ta gra stałaby się po prostu typową grą, żeby, w której żeby wygrać, trzeba po prostu wygrać, wydać mnóstwo kasy. Oczywiście, no są te coinsy na rynku sprzedawane przez na Allegro, które sam reklamuję, jednak to nie jest obowiązkowe i hej, da się po prostu osiągnąć wiele nie kupując tych monet. Aj, potężny strzał reprezentanta Wybrzeża Kości Słoniowej. A tak to co, byłoby trzeba kupować tylko paczki. Pewnie E A powstrzymałoby, zniszczyłoby przez to sprzedaż tą, tych coinsów, bo bądź co bądź E A nawet nie wiecie jak za tym nie przepada. A co by było, gdyby tak naprawdę to E A sprzedawało monety, a wszyscy tak undercover, wiecie, pod przykrywką. FIFA Coins tak naprawdę to E A. To, to by dopiero było. Dobry biznes dla E A, ale no na coś takiego sobie raczej pozwolić nie mogą, więc co? Chciałbym mieć fajny skład. Marzę, żeby mieć na przykład, no, załóżmy rating osiemdziesiąt. A wal... dobra, niech będzie. Chcę mieć Lewandowskiego w składzie, to co pewnie bym musiał otworzyć ze sto paczek, żeby zdobyć go. Pewnie nawet nie sto paczek, choć dobra, trafiłem lewego na P S cztery. Chodzi mi tutaj o to, że wiecie. Dobra, monety da się zarobić poprza-, poprzez granie meczów, jednak są te FIFA Points obecne obecnie. No, mój punkt jest taki, że Usunięcie ręką byłoby gównianą decyzją i tyle. Dziękuję bardzo. Czas na drugą połowę. Oto Suarez ciśnie po drugiego gola. Wykończmy to w jakiś ładny sposób. Na przykład taki? Nie taki był mój plan, jednak ostatecznie Luis Suarez zdobywa swojego drugiego gola w tym meczu. Mój plan był, by zrobić rainbow. Wyszło podrzucenie piłki na centymetr przed bramkarzem, o dziwo jej nie złapał. Tak czy siak ciekawa bramka. Gdzie, gdzie jest piłka? Hej! Kamera dziwnie podążała, ale ostatecznie wszystko pod kontrolą. I o jeny, obronił tego szczupaka, no. Luis robi wszystko, by cholera zdobyć trzeciego gola, jednak bramkarz niszczy jego marzenia. Suarez, aha. Eriksen nad bramką, damn it! I koniec, nawet na środku boiska, nie podczas jakiejś akcji. No, piłkarze dziękują za mecz, dwa razy Suarez, raz Doumbia. A to jednak Iworyjczyk zostaje zawodnikiem tego spotkania, asystował no raz Bruno Cesar oraz Eriksen. Ciekawie się gra i proszę, osiemset sześć monet. Nie narzekam, nie widzę, by jakoś trudno się je zdobywało. Więc dobrze, na dzisiaj jest to tyle. Jeden mecz, no bo myślę, że to wystarcza. Tutaj nie, nie ma sensu rozgrywać po prostu trzech w jednym odcinku. Postaram się następnym razem zagrać jakiś turniej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i przy okazji poszukam czegoś na aukcjach. Wow, widzę Urbix, niezła wartość klubu. Ile to jest, nawet nie chcę tego czytać. Dobrze, ja dziękuję wam za oglądanie. Podzielcie się swoimi wrażeniami z dwunastki, jeśli graliście w niej futa. Ja dziękuję wam za wysłuchanie. Ta jedna porażka jest z meczu offline, nie wracamy do niej. Do usłyszenia. Cześć!